Świetna oferta pracy w Szwajcarii. Zarabiaj nawet do sześciu tysięcy pięciuset franków szwajcarskich miesięcznie w zależności od kwalifikacji i doświadczenia. Będziesz pracować w renomowanych szpitalach w niemieckojęzycznych kantonach Szwajcarii, a my pomożemy Ci na każdym etapie. Znaleźć mieszkanie, zintegrować się zawodowo i przygotować wszystkie potrzebne dokumenty. Wymagania: dyplom pielęgniarki, pielęgniarza i co najmniej pięć lat doświadczenia lub ukończony Ausbildung w Niemczech, znajomość języka niemieckiego na poziomie B jeden lub B dwa, brak konieczności posiadania zezwolenia na pobyt. Najlepsze jest to, że wszystkie oferty pracy od ViviGermania są całkowicie bezpłatne dla Ciebie. Jeśli spełniasz wymagania, wyślij swoje C V oraz numer oferty A M jeden na adres info małpa vivigermania kropka e u. Link do aplikacji i wszystkie inne oferty pracy znajdziesz w opisie filmu, w bio lub bezpośrednio na stronie w w w kropka vivigermania kropka e u.